A później jadę nad jeziora, ty?
Ja chyba pojadę nad morze albo w góry.
Ej, ej, jesteśmy już na wizji.
Cześć!
Cześć Urwisy! Słuchajcie, ten odcinek jest ostatnim odcinkiem przed wakacjami. Mhm. To jest zakończenie roku szkolnego dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. O.
W tym odcinku zobaczycie odwiedziny w Akademii Malucha w Komorowie, gdzie odbył się festyn rodzinny.
Dobre uczynki w szkole podstawowej w Starej Dąbrowie. Mhm. Tam do wygrania był rower.
Poranki ze sztuką w Wolsztyńskim Domu Kultury
Zakończenie roku szkolnego w szkole podstawowej numer trzy w Wolsztynie.
i jak zwykle problem owieczki Dorotki.
Ej, ej, mm. A nie zapominajcie o konkursie. He. Cześć, Urwisy. He. No to co?
Zaczynamy!
Zaczynamy!
O, he, witajcie Urwisy! Zostaliśmy zaproszeni do Akademii Malucha w Komorowie na festyn rodzinny. Mm, mają być zabawy, występy artystyczne. O, będzie się działo. No to ja idę.
Miłość, która daje życie. Kocham cię! Kocham, mamo! Wiem, że ty czujesz to samo!
Wow. O. Cześć Kuba!
Cześć.
Powiedz, powiedz nam, co tutaj takiego się dzieje?
Tu jest festyn rodzinny i różne są atrakcje.
O, a co tutaj się dzieje? Co pan takiego robi?
No cześć, Lisku. E, Rysuję portrety. Chcesz może?
No jasne, żebym chciał.
Podobno Lisek był w szkole podstawowej w Starej Dąbrowie. Powiedz nam, Lisku, co tam robiłeś?
Oho, tam uczniowie zbierali dobre uczynki.
Aha, i ponoć do wygrania był rower. <laughs> Zobaczcie materiał.
Hej Urwisy, jestem w Starej Dąbrowie, w szkole podstawowej, gdzie odbyła się akcja. Hmm, no właśnie, y, jaka akcja? Co tutaj się takiego działo?
Warto być dobrym.
Warto być dobrym.
Dobrym.
I, i, i co, warto?
Warto.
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 A opowiedzcie coś więcej o tej akcji. Hmm?
Zbieraliśmy przez cały pół roku dobre uczynki.
O, a, a jak można zbierać dobre uczynki? Hmm?
Na przykład pomagać mamie w zmywaniu.
O, i, i pomagaliście?
Tak.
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 A jakie są jeszcze dobre uczynki? Co jeszcze można robić?
Posprzątać dom.
O, dobry pomysł.
Opiekować się młodszym bratem.
Mhm.
Pomagać babci.
I, i, i co dalej? Bo mi to tak bardzo ciekawi.
I pani później te uczynki liczyła.
Jak już się podliczyło te uczynki, to... No to co dalej?
Trójka finalistów była potem i jeden finalista wygrał rower.
Listów.
Pani dyrektor teraz zrobi przekazanie.
Wręczymy Jakubowi co? Rower. Taki piękny rower. Jakub, gratuluję. I proszę bardzo, rower jest twój.
Rower? Słyszeliście, można było wygrać nagrody. Mm, rower. A kto, kto wygrał?
Jakub Matuszewski.
O, no to gratuluję. Mm. Słyszycie? Warto robić dobre uczynki. Mm.
I słuchaj, i było później tak, że on powiedział do niego, żeby, żeby zostawił to.
Chłopaki, ciszej tam, ja tu program prowadzę.
A?
O, przepraszamy.
Aha.
No, więc w tym roku ruszyła druga edycja Poranków ze sztuką w Wolsztyńskim Domu Kultury. Co tam się działo, opowiedzą wam dzieciaki.
Zaczęliśmy dzień od zwiedzania, na, na, zaczęliśmy od zwiedzania y, muzeum pana Marcina Rożka. Y, następnie po zwiedzeniu tego oto muzeum wybraliśmy się do Kosieczyna, aby zobaczyć y, najstarszy drewniany kościół w Polsce, zarówno jak i w Europie.
Teraz robię twarz Minotaura. Zacząłem od tego, że zrobiłem ma jedną dużą masę glinianą, a następnie zacząłem kształtować ją i dodawać cechy szczególne, takie jak oczy czy rogi.
Na ten dzień czekaliście cały rok.
Aha, aha. Byłem tam, żeby zobaczyć, co tak naprawdę y, trzeba robić na zakończeniu roku szkolnego. Byłaś, Myszko, kiedyś na zakończeniu roku?
Byłam, byłam, odbierałam świadectwo z paskiem, ha!
A!
Hej, urwisy! Każdy się ze mną zgodzi, że zakończenie roku szkolnego to najwspanialszy dzień. Mm. Jesteśmy w szkole podstawowej numer trzy, aby zobaczyć, jak wygląda apel. O, są wręczane dyplomy za dobrą naukę. Mm, jest tak uroczyście, że uuu. Chodźcie, zobaczymy.
Prowadzić sztandar szkoły.
Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Uczniowie, to wasz wysiłek i wasza praca składają się na ten sukces. Za nami dziesięć miesięcy zmagań z samym sobą, przezwyciężania przeciwności i ograniczeń, ale też rozwijania pasji, zbierania niesamowitych doświadczeń i wspomnień.
I co tam u Dorotki, Myszko, wiesz może?
Na pewno ma jakiś problem.
Jak zawsze.
Gdzie, gdzie są moje klucze od altanki? Hmm. Gdzieś one powinny być. O, o witaj, owieczko, no co się dzieje?
Dziadku, dziadku! Ja chyba już wszystko mam!
Na pewno?
Tak, już wszystko spakowałam.
A pamiętasz o zasadach bezpieczeństwa? Hmm.
No, no pewnie!
Tak? No to powiedz, jak należy przechodzić przez ulicę?
Mm, trzeba spojrzeć. Mm,
No właśnie. Należy najpierw spojrzeć w lewo, potem w prawo, potem znowu w lewo i dopiero można przejść, oczywiście jak nic nie będzie jechać. Hmm.
mm, mm, dobra, zapamiętam.
A jak się będziesz kąpać, to o czym trzeba pamiętać?
Żeby nadmuchać koło.
Tak, bardzo dobrze, ale pamiętaj, że zanim wejdziesz do wody, trzeba się delikatnie opluskać, żeby serduszko wytrzymało, tak?
Czyli nie mogę tak wbiec, tak wow!
No nie możesz, nie możesz.
Zawsze o tym marzyłam, żeby tak wbiec.
O czym jeszcze trzeba pamiętać?
Mm, nie wiem.
Żeby nie oddalać się od osób dorosłych.
A, no tak.
No, jak już o tym będziesz pamiętać, to wakacje będą bezpieczne. Mm.
I szybko wrócę do ciebie, dziadku.
Tak, wracaj, wracaj, a teraz już jedź i baw się dobrze. Mm.
Dobra, to pa, dziadku, pa, pa, pa!
Pa, pa! Wesołych wakacji!
Przyślę ci kartkę.
O, dziękuję, dziękuję. O, no, moja kochana owieczka Dorotka. Hm.
No to teraz już wiem, jak bezpiecznie spędzić wakacje. Mhm.
A, a, a właśnie, a co na koniec?
No na koniec konkurs, jak zwykle.
Hmm. Tak, i pytanie konkursowe zada hmm, Ekoludek.
Haha, dzięki, dzięki. A więc pytanie brzmi, co robiły dzieci w cegielni? Ha, oczywiście podczas poranków ze sztuką. No to co? Na dzisiaj to już wszystko?
No chyba tak. Co myślisz, Myszko, o tym?
No chyba wszystko. Może jeszcze powiemy, że prawidłowe odpowiedzi należy przesyłać formularzem konkursowym, który znajduje się na naszej stronie w w w kropka urwis t v kropka p l.
Mhm. No to co, życzymy wam na koniec y, szczęśliwych i zdrowych wakacji, tak? Trzymajcie się cieplutko. Mhm.
Dużo słońca!
A, i pamiętajcie, nie śmiećcie! No to co?
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa.